Dzień dobry, witamy Państwa na czwartkowym webinarze z firmą SICK, który poprowadzą dla Państwa i Dominik Lesiński.
Mateusz Poreda
Dzisiejszy webinar będzie taką kontynuacją tego, co rozpoczęliśmy w zeszłym tygodniu, a w zeszłym tygodniu, dla przypomnienia, poprowadziliśmy taki pierwszy webinar z cyklu Jak zwiększyć efektywność naszej produkcji. Skupiliśmy się przede wszystkim na aspekcie monitorowania, analizie danych, jak również co trzeba zrobić, żeby ten nasz współczynnik efektywności produkcji zwiększyć. A na dzisiejszym webinarze powiemy o...
Opowiemy sobie o hardware'ze oraz software'ze, który może być przydatny i który możemy wykorzystać w celu zwiększenia współczynnika efektywności naszej produkcji.
Dokładnie. Natomiast w materiałach powebinarowych znajdziecie Państwo mnóstwo takich slajdów z danymi technicznymi odnośnie tych produktów, które dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy do prezentacji. Natomiast my podczas webinaru tutaj skupimy się bardziej na prezentacji samego produktu, jak on wygląda, do czego on może służyć. Ale to nie wszystko, bo oczywiście już w, ko- w kolejnym naszym webinarze, już za tydzień, zrobimy takie pewne podsumowanie kończące ten nasz cykl webinarów, jak zwiększyć efektywność produkcji, czyli przedstawimy Państwu już gotowe aplikacje, bazując na naszym software'ze i hardware'ze właśnie, który dzisiaj Państwu zaprezentujemy. Więc możemy zaczynać.
Tak. Zaczniemy sobie w ogóle od określenia tego, jak, w jaki sposób dzielimy nasze urządzenia hardware'owe. Pierwsza z grup to urządzenia do prostej komunikacji, prostej łączności, przyłączenia.
I pierwszym takim modułem podłączeniowym z tej grupy jest moduł C D E pięćdziesiąt. Moduł C D E pięćdziesiąt służy do prostej integracji na przykład anten R F I D z zewnętrznym triggerem. Proszę tutaj zwrócić uwagę, że moduł C D E pięćdziesiąt posiada dwa porty ethernetowe, z czego jeden jest P O E. Posiada również złącze I O, do którego możemy podłączyć zewnętrzny trigger, ale również możemy wyprowadzić na zewnątrz sygnał alarmowy z, tutaj z naszego systemu.
Nie zapominajmy też, że urządzenie to może służyć jako prostego rodzaju wizualizacja, ponieważ panel czołowy tego urządzenia może nam wizualizować za pomocą odpowiednich barw, czy udało się dokonać odczytu przez urządzenie końcowe, czy też nie.
Dokładnie, czyli może zmienić barwę na czerwoną, zieloną lub żółtą.
Kolejne urządzenie z rodziny cztery D Pro to C D B.
C D B, czyli Connection Device Basic, pozwala na podłączenie prostych czujników odczytu kodów jeden D, dwa D oraz bardziej złożonych czujników wizyjnych. Mamy tutaj możliwość podłączenia sygnałów cyfrowych, wyprowadzenia sygnałów cyfrowych oraz w przypadku pewnych urządzeń, zwłaszcza tych do odczytu kodów jeden D i dwa D, mamy możliwość zaimplementowania kości pamięci C M C, które służą do przechowywania całych konfiguracji takich urządzeń, dzięki czemu w momencie awarii urządzenia końcowego nie ma konieczności, mm, ustawiania wszystkich parametrów od początku. Te uży-, te wszystkie parametry pobierane są bezpośrednio z tej kości C M C, co ułatwia nam ewentualny troubleshooting w przypadku potencjalnych awarii.
Dokładnie. Teraz przejdziemy do omówienia kolejnej naszej grupy produktów do integracji danych, czyli to będzie rodzina Sensor, Sensors Integration Gateways. I pierwszą taką bramką integracyjną będzie bramka C D F. Rodzina naszych bramek tutaj z rodziny C D F służy tak naprawdę do prostej, szybkiej integracji różnego rodzaju czytników kodów kreskowych na przykład, które posiadają albo wyjście R S-owe, albo bazują na sieci C A N, C A N-busowej, więc tutaj tego typu urządzenia w prosty sposób możemy zintegrować już z konkretną siecią przemysłową, z konkretnym fieldbusem, który posiadamy na pokładzie sterownika, czyli albo Profinet, albo Profibus. Czyli tutaj bardzo prosta, bezpośrednia integracja prostych rozwiązań do czytania kodów kreskowych bezpośrednio do sterownika P L C.
Kolejnym urządzeniem z rodziny Sensor Integration Gateways jest tak zwany C D E. C D E sto, czyli taka mała, niepozorna pastylka, którą możemy wykorzystać do konwersji protokołu C A N do Ethernet oraz Ethernet do C A N.
Dla mnie jest to bardzo fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o taką, takie aplikacje typu Mobile Outdoor Automation, gdzie mamy na przykład pojazdy specjalistyczne, do których chcemy podłączyć urządzenia typu LIDAR na przykład, więc możemy je zintegrować bezpośrednio do sieci kanowskiej, która, która, na której bazują nasze tutaj pojazdy specjalistyczne, więc prosta integracja do sieci C A N i, i Ethernet i w drugą stronę. Kolejnym takim przykładem bramek integracyjnych to będzie nasz moduł SICK sto.
Moduł integracyjny SICK sto posiada osiem portów, które możemy dowolnie skonfigurować, czy to mają być wejścia cyfrowe, czy wyjścia cyfrowe. To, co jest bardzo ciekawe w tym module, to jest Logic Editor, czyli wewnętrznie możemy również zastosować pewne funkcje logiczne, bazując na typowych bramkach logicznych typu AND, OR i możemy również taką, taką, takie warunki logiczne zaimplementować bezpośrednio w samym stero-, w samym tej naszym bramce SICK sto, więc w prosty sposób, nawet bez obsługi, bez zaangażowania sterownika możemy tutaj sobie pewne warunki zaimplementować w samym urządzeniu, w samej wyspie.
Przechodząc dalej, kolejnym urządzeniem, którym sobie powiemy, będzie to SICK dwieście. Kolejnym urządzeniem z rodziny Sensor Integration Gateways jest tak zwany SICK dwieście, a jest to master I O-linkowy, który pozwala nam na połączenie urządzeń, e, które wykorzystują komunikację I O-Link do sieci przemysłowych, e, typu Fieldbus. E, I tutaj wyróżniamy różne wersje w zależności od tego, czy mamy do czynienia z protokołem typu Profinet, EtherCAT czy Ethernet I P. Dodatkowo jest możliwość wykorzystania komunikacji ethernetowej typu REST A P I. Oprócz tego mamy możliwość podłączenia sygnałów cyfrowych, ponieważ porty wejściowe są w pełni konfigurowalne. Ale to nie wszystko, ponieważ Master SICK dwieście posiada wbudowany Logic Editor, tak jak było to w przypadku SIGA sto, ale oprócz tego jesteśmy w stanie też uploadować pliki I O D D, co pozwala już nam w pełni rozkodować takie dane z urządzeń I O-linkowych i przesłać bezpośrednio do sterownika już przetworzone dane w prostej postaci, zrozumiałej dla użytkownika.
Tak, zaczęliśmy już omawiać tutaj nasze mastery I O-linkowe, więc kolejnym masterem I O-linkowym, który chcielibyśmy Państwu zaprezentować, jest SICK trzysta pięćdziesiąt. SICK trzysta pięćdziesiąt jest to nasz moduł I O-linkowy, master I O-linkowy już ośmioportowy. Oczywiście każdy port I O-linkowy możemy również skonfigurować jako wejście lub wyjście cyfrowe. Cała konfiguracja mastera SICK trzysta pięćdziesiąt odbywa się z poziomu web serwera. To, co jest bardzo interesujące, to na pokładzie mamy REST A P I, M Q T T, O P C U A, więc prosta integracja ze sterownikiem, ale również mamy wersje już dedykowane pod sieci Profinet, Ethernet I P lub EtherCAT. Oczywiście dwa złącza fieldbusowe, czyli też master może być również switchem dla kolejnych urządzeń w naszym sieci fieldbusowej.
I tak przechodząc dalej, kolejne urządzenie, które chcielibyśmy Państwu zaprezentować, to SICK trzysta.
I tak, SIG trzysta jest już niejako ewolucją i połączeniem SIGa dwieście oraz SIGa trzysta pięćdziesiąt, ponieważ jak widzicie Państwo, mamy tutaj osiem portów I O-linkowych, ale również mamy zaimplementowane to, co było w przypadku SIGa dwieście, czyli Logic Editor oraz możliwość wgrywania plików I O D D. Też dodatkowo nadmienię tutaj, że urządzenie SIG trzysta ma do dyspozycji trzy różne klasy portów, porty klasy A jeden, A dwa oraz B. Tutaj jeśli chodzi o same porty, różnią się one ilością wejść, które możemy do tego urządzenia podłączyć, ale także rozkładem pinów.
A mi się jeszcze w SIG-u trzysta podoba to nasze złącze U S B C, standardowe złącze U S B, które też w prosty sposób umożliwia nam konfigurację samego SIG-a trzysta.
Tak, de facto port U S B C, który mamy tutaj zaimplementowany, jest wbudowaną kartą sieciową, więc w momencie połączenia się po U S B C również możemy konfigurować urządzenie z poziomu web serwera.
A to może być bardzo przydatne, jeżeli chcemy w locie na przykład zmieniać różne parametry danego urządzenia.
I tak zakończyliśmy sobie drugą rodzinę produktów, e, produkty Sensor Integration Gateways. Przechodząc dalej, kolejną rodziną produktów, o której sobie opowiemy, są to tak zwane Telematic Data Collectors. Urządzenie z rodziny T D C to inaczej mówiąc prosta bramka, proste urządzenie do obliczeń brzegowych. Mamy tutaj, e, zaimplementowany system operacyjny Linuxa. Dostępne są wejścia cyfrowe, wejścia analogowe, komunikacja szeregowa. E, mamy również porty ethernetowe. Dodatkowo mamy możliwość wykorzystania komunikacji bezprzewodowej, e, oraz jesteśmy w stanie tutaj pobrać dane lokalizacyjne G P S. E, cała konfiguracja oprogramowania, e, oraz przygotowywanie własnych programów odbywa się z wykorzystaniem Node-REDa, co pozwala nam odbierać te sygnały, przetwarzać je, dokonywać prostej logiki, arytmetyki, e, oraz przygotowywać też wizualizacje, które będą dostępne z poziomu naszych przeglądarek, naszych web serwerów.
Dla mnie jeszcze jest fajna taka funkcjonalność, jeżeli chodzi o właśnie tutaj bramki T D C, chociażby możliwość podłączenia urządzeń bezpośrednio z komunikacją S S I lub, lub również z, z CANopenem. Dodatkowo jeszcze mamy możliwość włożenia karty SIM, co też daje nam pewną niezależność wysyłania tych wszystkich informacji dalej gdzieś w chmurę czy do kolejnych aplikacji. I teraz przejdziemy do kolejnej grupy naszych produktów takich integracyjnych, czyli to będzie, będą takie mm, Sensors Integration Displays.
A my pokażemy Państwu teraz jednego z naszego takiego displaya S I D sto sześćdziesiąt. sto sześćdziesiąt dlatego, że przekątna ekranu jest tutaj prawie szesnaście cali. Ekran jest oczywiście tutaj dotykowy, natomiast w sumie jest to pełna taka funkcjonalność komputera przemysłowego. Mamy oczywiście porty sieciowe, mamy U S B, mamy do, konfigurowalne porty również szeregowe. To, co jest fajne, na pokładzie od razu jest też Windows dziesięć. Możemy też zainstalować bezpośrednio już nasze software'y do wizualizacji, analizacji, analizowania danych, jak chociażby Field Analytics, czy również App Manager. To wszystko mamy możliwość zainstalowania na naszym tutaj displayu S I D sto sześćdziesiąt. To, co jest też bardzo przydatne, to jest fakt, że tutaj rozstaw otworów montażowych jest też taki bardzo standardowy, więc każdy uchwyt do każdego monitora będzie Państwu również pasował do naszego S I D-a i na tym S I D-zie już możemy postawić praktycznie całą wizualizację czy sterowanie naszej maszyny, co też wykorzystujemy w naszych systemach, więc bardzo często też może Państwo będą widzieli na gotowych systemach naszych S I C-owych również tego typu displeje na maszynie.
Tak, dokładnie. Są to potocznie mówiąc i określając tak zwane urządzenia I O, czyli all-in-one. Czyli mamy komputer, dodatkowo monitor, jesteśmy w stanie bezpośrednio wizualizować oraz przetwarzać dane. Nie potrzebujemy oddzielnie mieć jednostki przetwarzającej, oddzielnie monitora, myszki, klawiatury. Po prostu urządzenie all-in-one. Przechodząc dalej, już tutaj do kolejnej grupy produktów, którą sobie omówimy, będą to tak zwane Sensor Integration Machines. I tak jednym z pierwszych urządzeń z grupy produktów S I M, czyli Sensor Integration Machines, jest S I M dziesięć dwanaście. I ja lubię tego rodzaju urządzenia nazywać sterownikami P L C na sterydach.
P L C na sterydach? Mateusz, no rozwiń to.
E, już opowiem, co mam na myśli. E, otóż urządzenie te e, ma możliwość podłączenia prostych sygnałów cyfrowych, e, ma możliwość wykorzystania komunikacji I O Link, możemy sobie tutaj podłączyć bezpośrednio encoder pod wejście inkrementalne, ale mamy również do wykorzystania porty kanowskie. Ale w przypadku sterownika P L C możemy wykonywać proste programy, proste obliczenia tylko i wyłącznie na tych danych. A tutaj urządzenia z serii S I M potrafią dużo więcej, ponieważ potrafią one przetwarzać obrazy, przetwarzać chmury punktów oraz także dokonywać już złożonych operacji arytmetycznych, logicznych, nawet w oparciu o deep learning i sztuczne sieci neuronowe. Stąd właśnie nazwa P L C na sterydach, ponieważ potrafi dużo więcej niż taki zwykły sterownik.
No to stwierdzenie na sterydach bardzo mi się podoba, dlatego też pokażemy kolejne, kolejnego SIM-a, SIM-a dwa tysiące pięćset. Tak, to jest SIM dwa tysiące pięćset, czyli widzą Państwo, tutaj jest więcej tych Mateusza sterydów <laughs> na, w tym naszym, e, na, naszym SICK-owym P L C. E, tutaj już dodatkowo posiadamy również nawet o sześć portów ethernetowych, dobrze widzę?
Tak, sześć portów, przy czym cztery są zwykłe, dwa są to porty fieldbusowe.
Tak samo również złącze kanowskie, możliwość podłączenia enkodera inkrementalnego i również możliwość podłączenia standardowych czujników przemysłowych, czyli większe możliwości tutaj konfiguracyjne i, i integracyjne, jeżeli chodzi o te moduły.
Dokładnie. Przechodząc dalej, kolejnym urządzeniem z grupy Sensor Integration Machines jest tak zwane Data Integration Machine. Urządzenie Data Integration Machine, jak mogą Państwo zobaczyć, jest to już pokaźnych rozmiarów urządzenie, a to dlatego, że jest to już komputer przemysłowy, w ramach którego możemy dokonywać złożonej arytmetyki, złożonej logiki. Jesteśmy w stanie obsługiwać też bardzo zaawansowane systemy, jeśli chodzi o wymagania wydajnościowe, ale także jesteśmy w stanie przetwarzać obrazy, chmury punktów, dokonywać analizy z wykorzystaniem sztucznych sieci neuronowych oraz deep learningu. I tak, to by było na tyle, jeśli chodzi o zagadnienia związane z hardwarem. Teraz może płynnie przejdźmy sobie do zagadnień software'owych oraz aplikacji, które mamy w naszej ofercie. Pierwszym z naszych rozwiązań software'owych, o którym już de facto wspomnieliśmy Państwu, jest tak zwany Logic Editor, czyli nasze autorskie zaimplementowane w masterach I O-linkowych rozwiązanie, które pozwala przygotowywać prostą logikę, prostą arytmetykę bezpośrednio już na masterze I O-linkowym z pominięciem wykonywania tych złożonych działań na sterowniku P L C.
Kolejnym software'owym naszym rozwiązaniem jest Function Block Factory. Mamy szereg rozwiązań z komunikacją I O Link. Oczywiście musimy podłączyć dany produkt, dany, dany, dany czujnik do mastera I O-linkowego, master I O-linkowy do sterownika P L C. Oczywiście możemy bezpośrednio odczytywać z mastera dane procesowe, ale bardzo często potrzebujemy również dodatkowych danych serwisowych. I tutaj przychodzą nam z pomocą właśnie bloki funkcyjne, które możemy sobie wygenerować z naszej strony, tutaj z poziomu Function Block Factory, wybierając tutaj, jaki chcemy sterownik, do jakiego software'u, I oczywiście jakie dane serwisowe nas interesują, to możemy sobie wygenerować pod konkretny sterownik i w prosty sposób możemy zintegrować w naszym P L C nasze mastery IO-linkowe i odczytywać bezpośrednio dane te, które nas interesują, bez większego zaangażowania naszego sterownika.
Tak. Kolejnym oprogramowaniem, które posiadamy w swojej ofercie, jest to tak zwany ConnectX, czyli aplikacja, którą możemy zainstalować bezpośrednio na urządzeniach z rodziny Sensor Integration Machines. A oprogramowanie to pozwala nam po wcześniejszym na przykład zaimportowaniu plików I O D D, podobnie jak w przypadku Logic Editora, dekodować te dane, ale to, co potrafi zrobić więcej niż taki powiedzmy SICK dwieście czy SICK trzysta, to potrafi konwertować protokoły z, czy to z T C P I P do I O-Linka, z I O-Linka do T C P I P, do M Q T T. Jesteśmy w stanie stworzyć także serwer do komunikacji po H T T P oraz w ramach dalszego rozwoju będzie możliwość wykorzystania protokołów takich jak O P C U A czy Modbus T C P.
No to jest bardzo, naprawdę bardzo pomocne rozwiązanie software'owe, jeżeli chodzi właśnie o integrację danych do, do, tutaj do, do całego systemu wizualizacyjnego. Jeżeli chodzi o wizualizację, to kolejnym softwarem, takim moim ulubionym jest oczywiście Field Analytics. Ma możliwość zbierania danych z różnych źródeł, chociażby nawet po T C P I P, O P C U A, po Modbusie, po M Q T T, tak więc możemy bezpośrednio odczytywać dane z samych czujników, ze, ze sterowników P L C, jak również z chmury i to wszystko możemy zwizualizować na dashboardach, które możemy przygotować właśnie pod kątem w ramach Field Analyticsu. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ Field Analytics służy do tworzenia również wszelkiego rodzaju historianów, czyli takich danych historycznych archiwizujemy w bazie S Q L-owej, którą oczywiście możemy tutaj zaprezentować w postaci wszelkiego rodzaju wykresów. Dodatkowo oczywiście mamy możliwość konfigurowania poziomów alarmowych danych, danych tutaj pomiarowych i wszystkie przekroczenia alarmowe mogą być, te informacje o przekroczone, o przekroczonych poziomach alarmowych mogą być wysyłane na konkretny adres mailowy, czy chociażby w postaci S M S a tutaj na telefon, więc potężne narzędzie do wizualizacji, archiwizacji i alarmowania danych, które tak naprawdę może pracować, może tutaj również zwizualizować cały proces produkcyjny całej naszej maszyny i nie tylko.
A czy pokażesz nam dzisiaj Field Analytics?
No dzisiaj, drodzy Państwo, jeszcze nie, ale to pokażemy oczywiście w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu już właśnie chociażby na bazie tych software'ów, o których wspomnieliśmy, przedstawimy Państwu już konkretne aplikacje bazujące na tym software'ze, wykorzystujące ten hardware, który dzisiaj też Państwu zaprezentowaliśmy.
Zatem dziękujemy za dzisiaj. Widzimy się za tydzień. Zapraszamy.
Zapraszamy i bardzo zachęcamy również do pobrania materiałów z tego webinaru, ponieważ w materiałach powebinarowych będzie dużo więcej informacji takich już technicznych pod kątem tych wszystkich urządzeń, które dzisiaj Państwu zaprezentowaliśmy. Tak więc dziękujemy i zapraszamy na za tydzień.